Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy siedem paczuszek do otwarcia. Jedna jest niestety otworzona, bo nagrałem sobie na shortsa, ale stwierdziłem, a zrobię sobie z różnych, z różnych paczek odcinek. Zobaczymy, co z tego będzie, porównamy sobie, gdzie są najlepsze. A i tak tutaj e, no, otworzyłem i w ogóle <laughs> nie wiem, co to są za karty, nie znam się na tym, więc możecie mi napisać, czy, czy coś fajnego będzie, czy nie. To co, od czego sobie tutaj zaczniemy? No to mamy takie te bazowe, bazowe paczki, więc może zaczniemy od czegoś innego. Czy zaczynamy od tych? Dobra, może zaczniemy od tych, bo znamy. Znamy je, czekajcie, odłożę może tak, żeby było widać inne. Albo zaczniemy od tego, otwartego. <laughs> Nie będę ten przeciągał. Nie znam się na tych kartach, otwierałem może jedną paczkę z tego, więc zobaczmy. Tu mieliśmy Lamina Yamala, a na podstawce takiej. Podstawowa karta. Mamy Turnera, Matt Turner. Mamy Joško Gvardiola z Manchesteru City. Co, co to jest za karta? New Sensation? No, taka karta. Nie wiem, czy to jest rzadkie, czy nie. Może zobaczę zaraz na tyle paczki, czy coś jest napisane. Mamy Declana Rice'a. Ładne te karty nawet są. Tu mamy Di Marco i Martineza. O, mają ksywy. El Toro i Nerazzurri Idol. Nerazzurri. Curi? Czy tak to się chyba mówi. Też fajna karta, co? O kurde, ładna. Ciekawe, czy jest jakaś z Barcelony taka. Mamy Phila Fodena. Też jakiś Electric. Też spoko karta. Tak mi się wydaje. Mamy Maignan. Majka Maignan. Jeszcze tył pokażę. I tu znowu Fodena, ale na bazóweczce. Więc możecie napisać, czy to coś jest warte, któraś karta jest fajna właśnie. Czekajcie, mamy ten Magic Mix. Dobra, zobaczmy szybko na paczce może. Co tutaj jest? New Sensation dwanaście kart, czyli to jest naj-, najrzadsza. Która to była? Czyli Gvardiol jest najrzadszy. Potem jest Magic Mix. Potem Electric. Jeszcze jakaś była. Co to jeszcze było? Elekt- A, dwa elektryki mieliśmy, okej, spoko. No, no to to była pierwsza paczka. Może rozłożę te karty. Zobaczymy, kto właśnie będzie miał najlepszą. No najgorzej będą miały karty, które mają tylko sześć, sześć kart, bo tutaj było chyba osiem. Tak, to było osiem. Tu też będzie osiem. Tu z Bundesligi będzie dużo, bo jest osiemnaście kart aż. Ja to chciałem na shortsy dać, że w każdym odcinku będzie jakaś inna paczka. Możecie napisać, czy coś takiego chcecie, to może zrobię jeszcze. To otwórzmy sobie, dobra, teraz Panini otwórzmy.
A tamta była z Panini? Z czego tamta była? Top Class. Też z Panini. No to powinienem, kurde, <laughs> otworzyć czegoś innego. Co my tu mamy? Czy my coś mamy tutaj ciekawego? Chyba, chyba Golden Ballera nie ma, więc sobie przerzucimy o tak karty. To bazowe raczej będą. Mamy Golden Legacy dwa tysiące siedemnasty z Messim, Schweinsteigerem, chyba Griezmannem, Ronaldo i Vardim. Dobra, kodzik, nie wiem, czy ktoś używa. Ciekawe, do czego jest kod do tego na przykład. Po co? Hmm. Mamy Rico Luisa, e, Agustin, Agustin Roberto, Eric Dier. Mamy Legend David Beckham, więc fajny traf. Może to wyrzucimy, bo to taki średni. Więc legenda zawsze spoko. I kapitan Davide Calabria. Więc najlepszym trafem z tego jest właśnie legenda. Może właśnie tak sobie poukładamy, czekajcie. Kto tutaj był najlepszym trafem? No te, te były najlepszymi. Z tego co kojarzę. Tak, więc tak sobie ułożymy. Tu będą te karty. Trochę zamieszanie, bo dawno nie otwierałem, w sensie dawno. <laughs> Wczoraj otwierałem dopiero paczki. Tak pierwszy odcinek zawsze taki jest dziwny. Dobra, otwórzmy sobie może, a może nie. Może tą zostawmy na później. Co by to otworzyć? Z Panini znowu? A otworzymy z Panini, co tam? Nie otwierałem tych jeszcze. Sporo tutaj jest różnych kart. Więc co, polujemy chyba na te pięć momentum. No a też są różne jakieś inne rzeczy. Więc zobaczymy. I tak się pewnie nic nie trafi. Spróbuję ładnie otworzyć tą paczkę, ponieważ jeszcze tego nie otwierałem i chciałbym sobie zachować te karty w paczce, bo tak lubię zachować yy, właśnie paczkę i karty, które otwieram tylko raz. Co my tu mamy? Czy tam są jakieś świecące? Nie wiem, nie wiem jak bazówki wyglądają. To mam jakąś kartkę w ogóle. Co to jest? Możecie napisać, czy otwieracie tą włoską, czy nie. Mm, to chyba jak się gra w jakieś ten, ale to po włosku jest chyba. Chyba tak. Tak głupio trochę. Tak, wyrzucamy to. Znowu jakaś kartka. Rany. Macie kodzik, nie wiem do czego. Coś mi ostrość nie łapie? Masakra, mam nadzieję, że to nie było tak cały czas. Dobra, zobaczmy. Mamy... O kurde, co to za karta? To jest jakaś plus. To, to coś słyszałem, że to są dodane potem w nowych paczkach, że dodali. Bo są pewnie w innych klubach też. No ale mamy podwójnego. Jakiś Diabolik? Diabolici? Co to jest? Mamy Juniora Mesjasza i Pinamonti. Jesus. Co tu mamy? O kurde, diamentę jakiegoś. I Diza. Też chyba fajna karta.
I mamy trenera. O, to fajnie, że trenerzy są. Plus mister, no, dodany też. Kolejna. Yy, mamy Rybicia. Z Lecce. Lecce, Lecce. Też plus. Ja mam sobie tu plusy i tu mamy Kolanisacz. Jak to, jak to się czyta? Kolasinac. Czy coś takiego. I tu mamy ostatnią kartę Kwiczek Kvaratskhelia z Napoli. No spoko. Nie wiem, nie wiem, czy tu coś fajnego wpadło. Czy te karty są fajne? A zobaczmy sobie na tej paczce. Już robimy taki odcinek. Co tu mamy? To jest diamanty jakiś. Mm-hmm. Diamanti osiemnaście. A to jest diamante, a to jest diamanti. To nie wiem. Ale chyba to to samo. Co, na jedna na dwie paczki wypada? Czy coś? Nie wiem. I ten diabolik. Gdzie jest diabolik? Czy jest coś takiego jak diabolik? W ogóle tego nie widzę. Masakra. Ja ślepy jestem chyba. A jest diabolici jakieś. Czyli pięć takich jest. No to chyba, chyba spoko. Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Ale położymy sobie tutaj, o, jakoś tak może. Żeby było dwie widać. Odkładamy bazóweczki. Dobra. To może jakieś match attacksy sobie otworzymy. Tą. Kurde, zaraz miejsce mi się skończy. Będę musiał zwijać te, te paczki. Czy my tu coś fajnego mamy, czy mi się wydaje? Chyba coś fajnego mamy. Szkoda, że to nie poszło <laughs> na, na odcinek z tymi. Yy, czy wyjdziemy na plus, ale mamy Celticu Palmę, Rodrigo, Moratę, Mendeza, Hakimiego, Schlotterbecka. Tam już widać, że coś jest. Trossard, Koke Kapitan. Mamy z Juve-, Juventus logo. I mamy Jamala Musiale. Piękny gold edge. Czemu mi ta ostrość nie łapie? Strasznie światło się odbija. Piękna karta, co? No, to chyba najlepszy traf na razie. Taki gold edge. Super. I kogo tu jeszcze mamy? Rodrigo, man of the match. I Van Bronckhorst. Chyba tak. Więc co? No Musiala, Musiala zostaje tutaj. Dobra, damy tą, bo to jest taka ciekawa karta podwójna. Tutaj też damy tą, bo to jest ciekawa. O.
Tak delikatnie muszę, żeby nic nie rozwalić tutaj, bo zaraz pospada wszystko. Dobra, mamy. Gold Edge'a, fajnie, fajnie. Przyda się do albumu. Tutaj tam jest Panini. Gdzieś nie poleci. Ile mam? Trzy paczki jeszcze? No nie zmieści się, będę musiał jakoś układać. To co, może Ekstraklasę teraz? Ekstraklasę już otwierałem, a na koniec zostawię paczki, których jeszcze nie otwierałem. <clears throat> Więc zobaczmy, co my tu mamy. Dobra. Tu mamy jakąś grubą kartę jakiegoś zawodnika, więc ciekawe. A nie ma tu żadnego podpisu. Pomocnik osiemnaście. N G piętnaście. Ciekawe co to jest. A, to jest Next Gen. Ale jaki gruby. Taki powinien być? No zobaczymy. Mamy Pululu. No gościu, dobry zawodnik. Widzę konferencji. Coś tam nastrzelał. Mamy Kapicia. Rifet Kapić z Lechii. Mamy Jakuba Sypka z Widzewa. Kevina Komara z Puszczy. Roberto Alvesa z Radomiaka. Otara Kakabadze z Cracovii. O, mamy Pride of the City, Mielec. Pierwszy raz mam tą kartę, więc fajnie, że się trafiła. Czekajcie, zobaczymy sobie tył. Taki tył. Ładna karta, fajna. Szkoda, że nie ma właśnie w jakimś Champions League czy coś, w sensie w topsie. O kurde, co to jest za karta, patrzcie. A to jest z limitem chyba. jeden na pięćdziesiąt mam? Ciekawe, czy to się zmienia, czy to jest po prostu jedynkę trafiłem, czy to właśnie ten, czy zawsze jest jedynka. Ale fajne, to jest takie tłoczone. Patrzcie, w sensie takie tłoczone. Wycięte, o. Patrzcie. Ale śmiesznie. I ciekawe właśnie, czy jeden na pięćdziesiąt mam. Jeśli to jest jeden na pięćdziesiąt, to super się trafiło. I kto to jest? Hofmei-, Hofmeister. Korona Kielce. No ładnie, ale ładna karta. Czemu takich nie robią w normalnych tych? Taka gruba. Niestety nie mam gdzie schować, więc będę musiał na nią uważać. Ale podoba mi się strasznie ten Next Gen. Taka cza-, czarna karta z niebieskimi tymi. Super. Ale fajnie się trafiło. jeden na pięćdziesiąt. To jeszcze jedyneczka z przodu. Mam nadzieję właśnie, że to jest jedyneczka, jedyneczka, a nie, że każda karta ma jedynkę. <laughs> Wiecie co, muszę na chwilę przerwę zrobić, bo nagranie mi się kończy. W sensie czas nagrywania. I muszę zwolnić trochę pamięci. Dobra, wróciłem, wróciłem, wróciłem. No właśnie, e, usunąłem filmy, ale zapomniałem, że jeszcze z kosza trzeba usunąć. I ten, e, i doszło mi kilka, kilkanaście minut znowu. Tu mamy strasznie dużo kart. Ja nie mogę, tu jest tyle różnych rodzajów. No, oszaleli w tych Premier League. Z tym Panini. Ale zobaczmy, co będziemy tu mieć. Nagrywa się? O, mi się kręci kamera.
O kurde, co my tu mamy? Czekajcie, zobaczę z tyłu, czy nie ma jakiegoś autografu, czy coś, bo nie chcę zmazać przypadkiem. Mamy stadion James Park. To jest stadion Newcastle. Wybudowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym. Ładny, pięćdziesiąt dwa tysięcy kibiców może pomieścić. Fajna sprawa z tymi stadionami. Szkoda, że w zwykłych paczkach nie mamy czegoś takiego. I co tu mamy? Hypersonic. Hypersonic. Mavidi? Mavididi? Boże, jak to się czyta? Mavididi. Tak, chyba tak. Dobra. O, coś tu mamy, jakąś karteczkę. Co mamy tu? Nic. Ciekawe, jak rzadka ta karta jest. Może zobaczmy od razu, bo widzę, że tam chyba same bazówki dalej. E, to jest mm, Hypersonic jakaś. O rany. Hypersonic. Jedna na dziewięć paczek. dziewięć takich jest. No niestety. Jakoś dobrze nie sypło. Szkoda, że to nie jest jakiś lepszy piłkarz. Kogo mamy? Bruno Fernandesa. Mamy Tylera Adamsa. Jamesa Maddisona i Dominika Szoboszlaja. Albo Szoboszlaja. Z tyłu tak te karty wyglądają. No, tak zwyczajnie. Wow, nie ma aplikacji do grania. Ciekawie. Dobra. No to co, no najlepszym trafem świecąca karta po prostu. Stawiamy ją tutaj. Będzie widać? Będzie widać. A te, co teraz trafimy z Bundesligi, to po prostu będą leżały tutaj. Chyba że przesunę może lekko do tyłu. Dobra. I to też pierwszy raz będę otwierał. Tu już mamy pokazane, co, co tu może być. W sensie, co tu będzie. Tu jest osiemnaście kart. Bo kupiłem taką właśnie grubszą. Zamiast tej cieńszej paczki, takiej normalnej. Widzę, że już mamy jakiegoś Black Edge'a chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu jest jakaś czarna. Ale zobaczmy. Nie ma podpisu żadnego. <laughs> Dobra. Mamy Christophera Trimmela. Zobaczę tylko z tyłu. Czekajcie. Oj. Dobra. Mamy Roberta Andricha z Bayeru Leverkusen. Mamy Jensena. Ni- niestety nie znam wszystkich klubów <laughs> niemieckich. W sensie może znam, ale tak po logo patrząc, to nie, nie powiem. E, Stanisic to jest z Bayernu Monachium. Czekajcie, tu mamy coś ciekawego. Że będę jakoś to odkładał na bok. Co tu mamy? Stadion Zauber. Nick Woltemade. Boże, jak to się czyta? Woltemade. Śmieszna karta. Czarodziej. Dobra, kolejna. Ridle Baku z Wolfsburga. Z Eintrachtu Robin Koch. Mamy Tatsuya Ito. No, sporo świecących tam jest. Antoni Losilla. Tam już mamy jakieś karty. Kevin Müller.
Dobra, i mamy jakieś świecące. O, Mario Götze, Heritage karta. Ale ładnie wygląda ta karta, zobaczcie. Ja nie mogę. I co to jest? Eintracht Frankfurt. Czy tu coś ma z tyłu? Nie. Tylko damy tutaj. Co my tu mamy? Chris Fuhrich. O, ja nie mogę. Ale śmiesznie się świecą, co? Ciężko będzie wybrać najfajniejszą. I co tu mamy jeszcze? Eee, Star Spieler mamy. Ciekawe. Tu mamy też jakąś kartę też. Jakąś dziwną. Roch Diamant? Roch Diamant? Co to jest w ogóle? A też ma taki ten, takiego gema. Jak tutaj na tym, na Ekstraklasie. Spoko. Zobaczmy, co mamy z tyłu. Nic nie mamy z tyłu. I mamy Black Edge Edition. Kogo? Luisa Opende. Fajny traf. Ładnie też wyglądają te karty. Takie matowe, ale tutaj takie błyszczące. A takie aż zamatowe, takie nie są aż takie czarne. Co tu mamy? Chyba nic ciekawego. Chyba najlepszy traf będzie, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Kogo tu mamy? Frederick Ronnow. Kurde, Union Berlin. Nie znam tych piłkarzy, powiem wam. Tu coś jest osiemdziesiąt jeden, cztery. Strasznie niewidoczne te, te są, widzicie? Patrzcie. osiem jeden. Tam jakaś czwóreczka. Masakra. A tu coś jest napisane. Pixel Pitch. No, taki pikselowy właśnie. Czekajcie, tu są jakieś limitki. Limity. Tutaj to jest Pixel, Pixel Pitch. Masakra. Ja jest Sung Lee. A tu co mamy? Bundesliga Legend. To chyba wygra. Ja nie mogę. Kto to jest w ogóle? Basztruk. Nie znam gościa niestety. <laughs> I mamy tego, Malena. Więc też fajna karta. Nie mają żadnych limitów? Nie mają. Nie wiem, czy tu są w ogóle limity. Limity. L G trzy, to jest legenda trzecia. Więc parę ich jest pewnie. Dobra, to zobaczmy sobie szybko na paczkę. To jest ta? Nie. Boże, gdzie jest ta paczka z Bundesligi? Tylko właśnie, no właśnie, tu mamy tą, taką paczkę i tu nie będzie napisane, no dokładnie. Czyli nie ma napisane. Black Edge na pewno tu miała być. Dwa razy Black and White Pixel Pitch, no to było. Tak, mieliśmy? Aha, czyli one się różnią. To jest czarna, czarna pikselowa i biała pikselowa, zobaczcie. Czyli to są jakieś różne. Ale obok siebie trzy, pięć, dwa, trzy, cztery, dziewięć. Dobra. Co tu mieliśmy mieć? To mieliśmy, to mieliśmy, to mieliśmy. Czyli legenda tak naprawdę chyba najlepszą kartą. I ten Malen może?
Mendich. Nie mam pojęcia. Tak naprawdę te, te karty są najlepsze. No ale chyba ta legenda naj, najfajniejszą jest. I co? Jak myślicie, która wygrała paczkę? Trochę tego jest, nie powiem, że nie. Trochę, <laughs> trochę, no, trochę doszło do, do, ten, do kolekcji. Więc możecie napisać w komentarzu, która waszym zdaniem wygrywa. Moim zdaniem, ale to przez to, że tutaj jest dużo bardzo kart, bo jest osiemnaście aż, to wygrywa chyba ta. Ale wiecie co? Tu mamy limit. zero jeden na pięćdziesiąt. Tylko że w tych ekstraklasach łatwo chyba trafić limity. Więc nie wiem. Ja szczerze myślę, że Bundesliga mogła wygrać, bo tu mamy właśnie tą legendę, Black Edge'a i jeszcze taką kartę Malena. Nie wiem, czy ona jest warta coś. Po odcinku sobie może sprawdzę. No ale co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie komentarz, suba, łapkę i wybierzcie, które było najlepsze i czy jakaś paczka was zaciekawiła. Bo mnie zaciekawiły tak naprawdę najbardziej... Yy, kurde, nie wiem w sumie. Te, te mi się podobały. Te mi się bazówki podobają takie. One mają jeszcze taki nadruk fajny. No Bundesliga też mnie nawet zaciekawiło. Fajne, fajne są różne karty. Ładnie się świecą też. A ja lubię coś świecące. <laughs> Jakiś Premier League mnie nie przekonało. Zobaczcie, jakieś takie słabe te karty bazowe. Przynajmniej dla mnie. Mm-hmm. I co tu jeszcze? No ekstraklasy też spoko wyglądają, na przykład ten. Dobra, nie przedłużę, bo już się pożegnałem, a znowu gadam od rzeczy. Jeżeli ktoś wytrwał, napisz komentarz. FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. <laughs> Nie, dobra, nie, nie piszcie tak. Dobra, kończę, cześć. <laughs>